Siemano wszystkim, witam was w kolejnym odcinku Skyblocka. Dzisiaj zrobimy swoje pierwsze diaksy. Trochę pozbierałem tego wszystkiego. Powymieniałem i w końcu tworzymy pierwsze diaksy. I będziemy mieli ich 12 sztuk. Ciekawie, ciekawie. Tylko że na razie ja ich nie chcę za bardzo chyba robić. Bynajmniej wszystkie. Bo potrzebuję stworzyć enchant, bo chcę zrobić najpierw szczęście 1, 2. Fajnie, jeśli byłoby 3. I do tego będziemy potrzebować przede wszystkim no obsydianu 4 sztuki, czyli potrzebuję 4 wiaderka z lawy. Wiaderka z lawy, znaczy tak jak widzicie właśnie tutaj tworzę, zrobiłem na razie prowizoryczną trzcinę cukrową. Tutaj uszykowałem już przestrzeń, na której właśnie, o, jajko się ładnie uzbierało. Powiększyłem trochę ten teren, bo zrespiła się tylko jedna świnia, nie chciała nic więcej. Więc stwierdziłem, dobra, spróbujemy. Może się uda. A i myślałem, że kurczaczek wyleci. Ale nie. Więc diaksy na razie zostawiam, a my zajmiemy się trzciną cukrową. Ale mamy swoje pierwsze diaksiki. To jest najważniejsze. Tu jeszcze sobie wezmę, bo może przeciągnę. O, są pochodnie. Dobrze. No, szykujemy już jak najbardziej teren, znaczy teren. Jak najbardziej szykuję już wszystko, można by powiedzieć, pod zdobycie pierwszego redstone'a. No, jak zdobędę pierwszy redstone, to Aha, on nie może być tu. To przynajmniej będę można zrobić pierwsze farmy. Dobra, czy ja mam tam gdzieś wiaderka z wodą? Ogólnie muszę uważać strasznie na tamtę przestrzeń, bo jak tylko zrobię... Aha, dobra, bo to już nie ta wersja. Że jak zrobię wolną przestrzeń, to momentalnie mi się respią. <clears throat> O, i dopiero teraz zebrało. Fajnie.
Więc właśnie szykuję trzcinę cukrową pod papier. Mam nadzieję, że będzie jakaś świnia, chociaż jedna. Nie no, jedna nie, dwie sztuki. Bo przynajmniej wtedy będę mógł zrobić sobie tego. No. Rozmnożyć i będę miał przynajmniej skórę. Dobra, co tam potrzeba na piasek? Bo jednak będę potrzebował piasek. Aha, złoto i pajęczyna, pajęczyna z lapisu. O, rzecz. Niektóre te wymiany to naprawdę jest kłopotliwa. <clears throat> Oj, przepraszam, sprawa. Jak widzicie, w każdej skrzynce coś mam. Nawet niektóre rzeczy są niepotrzebne. Dobra, co tam było? Jeszcze raz. Potrzebuję lód. Lód jest za drewno. Mam. I potrzebuję żelazo. Żeby mieć żelazo, potrzebuję to i to. Mhm. Ojej, właśnie to jest najgorsze. No i to naprawdę muszę chyba sobie gdzieś pokopać porządną ilość kobla. Może po dzisiejszym odcinku zostawię kompa włączonego, żeby po prostu kopało naprawdę jak najwięcej. Aha. Dobra, przestało już. Ale to tak czy siak. Więc naprawdę chyba te trzy skrzynie to zapełnię koblem. Plus tamtą skrzynią kamienia, to wydaje mi się, że byłoby wszystko fajnie, gites. 40. Dobra, i teraz potrzebuję... Aha, nasiona dyni. Dynia. Tu arbuz. Patrzę, czy mam gdzieś, ale nie widzę. Dobra. I to potrzebuję. Ruda złota. Dopiero 6. I potrzebuję zrobić... Bo właśnie tak myślałem, że coś skopałem, ale nie, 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 dobrze wszystko. Tutaj idzie <laughs> fabryka bardzo ładnie. Tam przydałaby się tylko jakaś sortownia, ale tak to tam. 24 tylko. Dlaczego? Ja chcę jeszcze złoto. Nie mam. Fuck, no dobra, no to zrobimy na razie 24. To przynajmniej na coś będzie. No, tu mogę zrobić na dwie kratki.
I tu zrobimy tak. Dobra, jak już mam to, to niech sobie będzie postawione. A tu woda? Nie. Tutaj woda nie. Dobra. Cyk, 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 cyk. A tu nie postawione. Tutaj, tutaj, tutaj nie może być. Postawimy jeszcze tu. Bo tu tak czy siak będzie szła woda. Myślę, że w ogóle takich miejsc zrobić kilka, bo potem jakby co to sobie przeniosę te. U. Coś nie pykło. Okej. Dobrze, mam jeszcze jeden lód. Tutaj. Tutaj. Tu. Dobra. Potem ta przestrzeń będzie praktycznie luźna, bo jak zrobimy sobie automatyczną ścinarkę i w ogóle, a to już potem będzie, to potem już będzie po prostu tylko włączanie maszyny, wyłączanie maszyny. A znalazłem jeszcze fajny sposób, jak zrobić koblarkę automatyczną. Mając tutaj, że tak powiem, trochę prochu, no jesteśmy w stanie to ogarnąć. Aha, a ja zrobiłem wodorost, ale przecież nie... Wodorostu nie ogarnę. Czekajcie, bo chcę zobaczyć, czy mogę bambusa posadzić na piachu przy wodzie. Tak. O. Aha. Dobra, niech się rośnie. Nie, bo chodzi o to, żeby po prostu już mieć jakąś tam sobie może pierwsze rzeczy właśnie z niego. Naprawdę czekam, aż się pojawi jakakolwiek krowa pierwsza, to już będzie pięknie. Aha. Bo on nie może mieć.
A tu na krawędzi. Aha, ale mam piasek jeden. Dobra. Tu sobie niech rośnie. Dobra, to byśmy mieli. Dobra, rozkopmy sobie jednak 3 sztuki chociaż diamentów. 2, 3. Dobra, 3 sztuki mamy, bo tak czy siak będziemy potrzebować na kilof. Ja ten kilof sobie od razu zrobię. Cyk. Ale go schowam do skrzynki. I teraz tak, co my potrzebujemy, żeby zrobić książkę? Aha, czy ja tak czy siak potrzebuję rozwalić te diamenty, bo potrzebuję na szmaragdy. No dobra. Czyli po prostu kolejne zrobimy. Bo tak samo potrzebowałbym redstone, żeby zrobić jakiekolwiek automatyczne i one wszystkie są za książki. Więc naprawdę potrzebujemy krowy, bo to nie będzie fajnie. Paproć. Dobra. Paproć robiło się chyba z tego i z tego. Mhm. Dobra, zróbmy 12. Aha, i potrzebuję teraz papier. A żeby papier mieć, to tak czy siak potrzebuję to. No, pyk. Dobra, kolejna perełka. Perełka jest fajnie, bo mamy już 10 sztuk. <laughs> Jakby tak sobie z dupki. Dobra, ja sobie odłożę to i to. I jakbym czasami padł, żeby mi się nic nie stało. To co cenne też muszę odłożyć.
No, drewna mamy trochę, bo musiałem sobie właśnie narobić sadzonek. A więc po prostu sadziłem wszystko, rozwalałem, sadziłem, rozwalałem i tak samo zboże, ziemniaki, cokolwiek. To też wszystko jadę na one clicku po prostu. No jest to o wiele wygodniejsze. Trzcina cukrowa musi sobie ładnie urosnąć, bambus też będzie sobie rosnął. Diamenty mamy pierwsze, więc jest fajnie. Może oprawimy sobie jakoś tutaj w rameczkę. Ale to dopiero będzie skóra. Więc też jakoś ten. No dobra, w dzisiejszym odcinku może za wiele nie zrobiliśmy, ale zrobiliśmy przede wszystkim diamenty pierwsze. Co jest, no, nie jest łatwym wyzwaniem od razu na starcie. Zrobiliśmy trzcinę cukrową, postawiliśmy bambusa. Tak jak widzicie, itemy to jest masakra tutaj. Duże ilości wpadają, płyta jakaś muzyczna. I właśnie chciałem tylko muszę rozkopać, bo chciałem sprawdzić jedną rzecz. To i to. Nie, nic. Dobra. Właśnie, bo tam są te małe lujki, ale dziwi mnie to, że na przykład wiedźm nie ma. Ja właśnie tak nie ogarnąłem, o co chodzi, że dlaczego wiedźm nie ma. Ale boję się tam wejść chyba. Ale no dobra. No bo właśnie nie zabijają się wiedźmy. Ale no dobra. Aha, w ogóle, bo nie mówiłem wcześniej. Ta lawa, która jest rozlana tutaj, to jest zbugowana lawa stąd. Jakimś cudem dwoma wiaderkami podniosłem jedną sztukę lawy. Nie wiem, więc tam jest rozlana i dlatego zabija potwory, bo nie wiem, czy to wspominałem na poprzednich odcinkach, a możecie zastanawiać się na przykład, dlaczego tam jest lawa i jak to zrobiłem. I właśnie nie wiem, czy mówiłem, czy nie, więc dlatego właśnie teraz to informuję. Dobra, ja się z wami żegnam. Dziękuję bardzo za obejrzenie odcinku. Mam nadzieję, że się filmik spodobał. Zostawcie łapeczkę w górę, subika oraz komentarz. Napiszcie, nie wiem, kurczak, albo nie, nie kurczak. Napiszmy krowa. Może się pojawi w kolejnym odcinku krowa przynajmniej. Więc piszcie krowa, a przypnę wam serduszko. To taka jakby jedna rzecz. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie i cześć. Siemka.